Tomasz Ziółkowski. Filozofia prawdziwa. Wykład trzydzieści dwa. Brak mowy. Doszliśmy w końcu do sporego problemu w filozofii prawdziwej. Tym problemem społecznym jest odkrycie przez Tomasza Ziółkowskiego około roku dwutysięcznego faktu, iż mówienie szkodzi zdobywaniu oraz budowaniu wiedzy. To bardzo ważne prawo w filozofii prawdziwej. dwadzieścia lat badań tego prawa o szkodliwości mowy potwierdzają jego konieczność oraz istnienie. Tym samym Tomasz Ziółkowski od około dwudziestu lat nie mówi ani nie rozmawia ustnie z ludźmi. Przez piętnaście lat zupełnie nie mówił. A po tym okresie sporadycznie. Wtedy kiedy była konieczność. A w późniejszych latach, jeżeli jest potrzeba. Jeżeli rozmawia, to pisemnie. Bo pisanie oraz czytanie nie szkodzi w budowaniu wiedzy. Jeżeli nie są zbyt długie. Zwłaszcza pisanie jest korzystne do zwiększania wiedzy. Takie pisanie przynosi skutek faktyczny. Koncentruje umysł na treści oraz wiedzy. Segreguje wiedzę. Oraz definiuje wiedzę. Oraz poszerza i otwiera zasób określeń oraz nazw wiedzy. Brak mowy oraz jedynie pisemna forma porozumiewania się są tak odbiegające od normy uznawanej w relacjach ludzkich, że wyrządzały trudności w porozumiewaniu się z ludźmi oraz wywoływały zagrożenie dla praw obywatelskich Tomasza Ziółkowskiego. Dla większości ludzi mowa jest głównym narzędziem życia i emancypacji. Kiedy brakuje mowy ustnej, ludzie tracą swoją siłę w realizacji swojej emancypacji. Z powodu tych trudności w reakcjach ludzi Tomasz Ziółkowski obecnie mówi, ale stara się ograniczyć tą formę komunikacji do konieczności. Tomasz Ziółkowski głównie porozumiewa się pisemnie. Na szczęście rozmowy pisemne przez internet stały się popularną normą. Więc pisemna forma porozumiewania się przez internet jest używaną formą porozumiewania się przez Tomasza Ziółkowskiego. Dlaczego mówienie szkodzi budowaniu wiedzy jest mniej istotne. Najważniejsze, że potwierdza się teoria, iż mówienie znacznie ogranicza budowanie wiedzy. Każdy człowiek, który dużo mówi, nie posiada dużej wiedzy z filozofii prawdziwej oraz nauk szczegółowych. Widząc człowieka, który dużo mówi, nie musimy nawet sprawdzać jego wiedzy, bo fakt częstego mówienia wskazuje, iż taka osoba wie oraz umie niewiele. Zapewne sporo czasu upłynie, aż ludzie pogodzą się z tym niewygodnym faktem, że mówienie szkodzi wiedzy, oraz zaczną milczeć. Brak mowy skutkuje lepszymi bodźcami dla zmysłów. Budując wiedzę, lepiej poznawać świat zmysłami oraz uczyć się świata zmysłami oraz dotykać świat zmysłami, zamiast opowiadać o świecie. Mówienie zakłóca odbiór zmysłami świata. Najważniejsze jest to, że mówienie źle działa na budowanie wiedzy.
Oraz wywołuje osłabienie pracy umysłu, które to osłabienie zdolności umysłu trzeba później doprowadzać do normy. A co zajmuje nieraz wiele godzin. Prawdopodobnie w przyszłości reszta ludzi też przestanie mówić. Podobnie jak Tomasz Ziółkowski. A mówienie zastąpione będzie poznawaniem świata zmysłami oraz pisemnym kontaktem z ludźmi. Można mówić na przykład podczas seksu, ale to wyjątkowe sytuacje.